Wiosna coraz bliżej. Pierwszy bocian przyleciał do gminy Kołbaskowo. Zapraszamy. Choć w prognozach pogody nie widać temperatur powyżej 20 stopni Celsjusza, to pierwsze oznaki wiosny widoczne są już gołym okiem. W gminie Kołbaskowo, dokładniej w Bobolinie, pojawił się pierwszy bocian. Ten okazały ptak przyleciał z zimowiska w Afryce, gdzie spędził ostatnie miesiące. Z każdym dniem bocianów będzie przybywać, wracają, by zakładać rodziny. I jeszcze ciekawostka, co czwarty bocian jest Polakiem. Według danych zebranych podczas czwartego międzynarodowego spisu bociana białego szacunkowo w Polsce gniazduje około 50 tysięcy par. W Polsce bociany podlegają ochronie ścisłej i należą do gatunków wymagających ochrony czynnej.